W dzisiejszym odcinku.
Ukraiński patostreamer upokarza Polaków na ulicach, wszystko dla lajków. Białorusin złapany na gorącym uczynku. Kradziona Toyota miała zniknąć z Polski. Ukrainka z walizką pełną dolarów zatrzymana na granicy w Medyce. Ukrainiec po raz ósmy złapany na kradzieży, w końcu wyleciał z Polski. Ukraiński patostreamer upokarza Polaków na ulicach, wszystko dla lajków. W centrum Szczecina na oczach przypadkowych przechodniów doszło do scen, które wielu mieszkańców określiło mianem oburzających. Mężczyzna pochodzenia ukraińskiego przedstawiający się w internecie jako Denks, bez żadnego skrępowania rozdawał alkohol oraz papierosy osobom bezdomnym i uzależnionym, filmując całe zdarzenia telefonem komórkowym. Nagrania natychmiast trafiły do sieci, gdzie przez krótką chwilę zdobywały ogromne zasięgi. Chociaż materiały zostały już usunięte, wrażenie po nich pozostało, a mieszkańcy miasta oraz specjaliści alarmują o przekroczeniu granic moralności i zwykłej ludzkiej przyzwoitości. Według informacji podanych przez lokalny portal w Szczecinie.pl, ukraiński influencer nie tylko filmował bezdomnych w trudnych sytuacjach, ale świadomie aranżował sceny, w których osoby w kryzysie musiały składać ręce w proszącym geście, by dostać papierosy. W jednym z nagrań Denks pokazuje, jak rzuca paczki z papierosami na chodnik, celując w miejsce, gdzie przebywają osoby bezdomne. Reakcje tych ludzi, często zagubionych, uzależnionych, zmagających się z poważnymi problemami życiowymi, są przez niego bezlitośnie wykorzystywane do celów promocyjnych. Na innym filmie oferuje alkohol, twierdząc, że rzekomo nie jest to prawdziwy alkohol. Jednak butelki i puszki, które pokazuje, wyglądają na oryginalne, fabrycznie zamknięte produkty znanych marek. Całość Denks określił mianem obłaskawiania osób bezdomnych. Samo to słowo w ustach człowieka, który czerpie korzyści z cudzego cierpienia, wywołało falę oburzenia nie tylko wśród mieszkańców miasta, ale też wśród terapeutów, psychologów oraz osób zaangażowanych w pomoc społeczną. Ekspertka z Polskiej Fundacji Przeciwdziałania Uzależnieniom podkreśliła, że mamy tu do czynienia z klasycznym przypadkiem patostreamingu. Jej zdaniem Denks nie ukrywał nawet swoich intencji. Jego działania miały na celu wyłącznie zdobycie popularności w mediach społecznościowych i podbicie statystyk odsłon, niezależnie od kosztów moralnych. Głos w sprawie zabrał również psycholog Sebastian Kolański, który wskazał na prymitywizm tego typu zachowań. Według niego wykorzystywanie osób uzależnionych, społecznie wykluczonych i bezradnych to jedna z najbardziej haniebnych form budowania swojej rozpoznawalności w internecie. Jak zaznaczył, w tym przypadku granica została przekroczona bardzo wyraźnie.
a społeczna zgoda na takie praktyki nie powinna istnieć. Niepokojące jest również to, że pomimo oburzenia ze strony opinii publicznej, nagrania Denchsa zdobywały ogromne zasięgi. Setki użytkowników komentowały, udostępniały i reagowały, przyczyniając się do promocji treści, które nigdy nie powinny ujrzeć światła dziennego. Jak tłumaczy specjalistka od mediów społecznościowych ze Szczecina, takie zjawiska nie są przypadkowe. Jej zdaniem istnieje pilna potrzeba wprowadzenia konkretnych regulacji prawnych, które uniemożliwią publikowanie materiałów żerujących na ludzkiej biedzie i nieszczęściu. Ekspertka apeluje jednak również do zwykłych użytkowników internetu. Jak podkreśliła, każdy ma wpływ na to, co staje się popularne. Wystarczy jedno kliknięcie, zgłoszenie materiału, który narusza standardy społeczności. Zamiast biernie przyglądać się temu, jak obcy przyjezdni kompromitują godność polskich obywateli i wykorzystują ich dramaty do budowania własnych zysków, należy działać. Oburzenie bez reakcji to za mało. Do dziś sam Denks nie odpowiedział na pytania ze strony dziennikarzy. Milczenie to może sugerować brak skruchy lub przekonanie o bezkarności. Tymczasem w społeczeństwie narasta sprzeciw wobec takich działań, a coraz więcej osób domaga się nie tylko usunięcia treści, ale również odpowiedzialności prawnej dla autorów tego typu materiałów. Białorusin złapany na gorącym uczynku. Kradziona Toyota miała zniknąć z Polski. 13 września na drogowym przejściu granicznym w Besledach funkcjonariusze Straży Granicznej po raz kolejny udowodnili, że polskie służby są czujne i skuteczne, nawet wobec najbardziej zuchwałych prób obejścia prawa. Tego dnia w godzinach porannych do odprawy paszportowej na kierunku wyjazdowym z Polski podjechał ciemny, zadbany samochód marki Toyota RAV4 z 2017 roku. Auto wyglądało na sprawne i nie wzbudzało podejrzeń typowych dla pojazdów wykorzystywanych do przemytu, jednak doświadczenie funkcjonariuszy nie pozwoliło zlekceważyć kilku subtelnych sygnałów. Za kierownicą pojazdu siedział 48-letni mężczyzna, obywatel Białorusi, który zachowywał się poprawnie, choć nieco nerwowo. Jego dokumenty były formalnie w porządku, ale już sama rejestracja i stan techniczny pojazdu wzbudziły podejrzenia. Po wprowadzeniu danych do systemu informatycznego oraz dokładnym sprawdzeniu numerów identyfikacyjnych auta potwierdziły się najgorsze przypuszczenia. Toyota została zgłoszona jako skradziona na terenie Niemiec. Informacja pochodziła z niemieckiej bazy danych i była precyzyjna. Samochód o wartości 85 tysięcy złotych został utracony zaledwie kilka dni wcześniej. Zabezpieczenie auta nastąpiło natychmiastowo. Zgodnie z procedurą pojazd został odholowany na strzeżony parking depozytowy, gdzie będzie oczekiwać na dalsze decyzje prokuratury i ewentualną współpracę z niemieckimi organami ścigania. Na miejscu dokonano także dokumentacji fotograficznej i zabezpieczenia wszelkich śladów mogących świadczyć o metodzie kradzieży oraz o ewentualnych zmianach wprowadzonych w systemie identyfikacyjnym samochodu. Mężczyzna został przesłuchany na miejscu, a następnie przewieziony do placówki Straży Granicznej celem przeprowadzenia dalszych czynności procesowych. Wstępne ustalenia wskazują, że nie działał on sam.
a był prawdopodobnie jednym z ogniw szerszego łańcucha nielegalnego przemytu pojazdów skradzionych na Zachodzie. Praktyka ta, choć znana od lat, stale przybiera nowe formy, a Polska bywa wykorzystywana jako punkt tranzytowy przez przestępców próbujących przewozić łupy na wschód, do krajów byłego Związku Radzieckiego, gdzie auta pochodzące z kradzieży często zmieniają tożsamość i trafiają w ręce nowych właścicieli bez skrupułów. Tym razem jednak plan się nie powiódł. Polscy funkcjonariusze wyposażeni w odpowiednie narzędzia i doświadczenie kolejny raz udaremnili próbę przestępstwa, pokazując, że nasza granica jest skutecznie chroniona. W dobie rosnącej liczby kradzieży transgranicznych, działania takie jak ta interwencja stanowią ważny sygnał. Polska nie jest i nie będzie łatwym terenem dla zagranicznych złodziei. Warto podkreślić, że przejście graniczne w Besledach to jedno z bardziej newralgicznych miejsc na mapie bezpieczeństwa państwa. Znajdujące się tu służby codziennie mierzą się z próbami przemytu towarów, nielegalnego przekraczania granicy oraz przewozu skradzionych pojazdów. Dalsze losy Białorusina pozostają w rękach polskiego wymiaru sprawiedliwości. Ukrainka z walizką pełną dolarów zatrzymana na granicy w Medyce. 11 września na pieszym przejściu granicznym w Medyce funkcjonariusze Straży Granicznej i Służby Celno-Skarbowej przeprowadzili rutynową kontrolę, która szybko przerodziła się w poważną interwencję. Tego dnia wśród licznych podróżnych zmierzających z Polski na Ukrainę uwagę mundurowych przyciągnęła 40-letnia obywatelka Ukrainy. Towarzyszył im wówczas owczarek niemiecki, specjalnie przeszkolony do wykrywania nielegalnych substancji i przedmiotów. Pies zareagował w sposób jednoznaczny na bagaż cudzoziemki, dając wyraźny sygnał, że należy go dokładnie sprawdzić. Po otwarciu walizki funkcjonariusze natrafili na zawartość, która nie pozostawiała żadnych wątpliwości co do intencji kobiety. Wewnątrz znajdowały się ogromne ilości gotówki, dokładnie 280 tysięcy dolarów amerykańskich oraz 80 tysięcy złotych. Łączna wartość przewożonych środków przekraczała 1 300 000 złotych. Zgodnie z obowiązującymi przepisami, każda osoba przewożąca przez granicę tak znaczną ilość pieniędzy ma obowiązek ich wcześniejszego zgłoszenia podczas odprawy granicznej lub celnej. W tym przypadku żadna deklaracja nie została złożona. Działania kobiety noszą znamiona próby nielegalnego wywozu środków pieniężnych z terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Należy przypomnieć, że zgodnie z polskim prawem tego rodzaju naruszenia traktowane są bardzo poważnie, szczególnie jeśli dotyczą dużych kwot i obywateli państw trzecich. Funkcjonariusze ze służby celno-skarbowej natychmiast rozpoczęli formalne postępowanie w tej sprawie. Na poczet grożącej kobiecie kary zabezpieczono 80 tysięcy złotych z ujawnionej gotówki. Pozostała część zostanie zatrzymana do czasu wyjaśnienia okoliczności i podjęcia dalszych decyzji przez organy ścigania. Nie był to jednak odosobniony przypadek. Już następnego dnia niemal w tym samym miejscu doszło do bliźniaczo podobnej sytuacji. Kolejna obywatelka Ukrainy, również próbująca opuścić terytorium Polski pieszym przejściem granicznym w Medyce, została poddana kontroli. Także i tym razem nie zadeklarowano przewożonej waluty, a zawartość bagażu wykazała równowartość ponad 367 tysięcy złotych w obcej walucie. Kobieta nie tylko zignorowała obowiązek zgłoszenia środków, ale też ewidentnie liczyła na brak kontroli lub nieuwagę służb. Wobec tej podróżnej również wszczęto procedurę administracyjną. Na poczet przewidywanej grzywny funkcjonariusze zabezpieczyli 35 tysięcy złotych. Pozostała kwota, jak w poprzednim przypadku, została zatrzymana do dalszego rozpatrzenia przez organy państwowe. Opisane incydenty, choć z pozoru mogą wydawać się odosobnione, w rzeczywistości wpisują się w szerszy problem związany z próbami nielegalnego wywozu dużych kwot pieniędzy przez obcokrajowców. Medyka jako jedno z głównych przejść granicznych szczególnie narażona jest na tego rodzaju proceder. Zdecydowana postawa polskich służb, zarówno Straży Granicznej, jak i Krajowej Administracji Skarbowej, pokazuje, że nie ma przyzwolenia na łamanie prawa bez względu na obywatelstwo podróżnych. Odpowiednie przeszkolenie, specjalistyczny sprzęt oraz współpraca między służbami owocują skutecznymi działaniami, które chronią nie tylko porządek prawny, ale również interesy finansowe państwa. Ukrainiec po raz ósmy złapany na kradzieży, w końcu wyleciał z Polski. Wczesnym rankiem 11 września funkcjonariusze Komisariatu Policji Poznań-Grunwald zostali wezwani do jednego z marketów na terenie swojego rejonu. Zgłoszenie dotyczyło mężczyzny, który nie tylko spożywał wysokoprocentowy alkohol w miejscu publicznym, ale przede wszystkim nie zapłacił za produkt. Po przyjeździe na miejsce mundurowi szybko zidentyfikowali sprawcę. Okazał się nim 42-letni obywatel Ukrainy, który już wcześniej był znany poznańskim służbom. Mężczyzna nie posiadał żadnych dokumentów potwierdzających legalność jego pobytu na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Co więcej, jego dane figurujące w systemie wskazywały na to, że nie była to jego pierwsza kolizja z prawem. Od początku bieżącego roku interweniowano wobec niego już 8 razy. W każdym przypadku chodziło o kradzieże najczęściej w sklepach samoobsługowych, gdzie jego łupem padał głównie alkohol. Towar ten, jak doskonale wiadomo, nie należy ani do produktów pierwszej potrzeby, ani do towarów tanich, a mimo to był dla mężczyzny najwyraźniej celem nadrzędnym. Policjanci postanowili przeprowadzić kontrolę legalności jego pobytu. W trakcie czynności potwierdzono, że obcokrajowiec nie dość, że nie posiadał odpowiednich dokumentów, to wielokrotnie naruszał przepisy, wykazując rażący brak szacunku wobec polskiego prawa. Jego zachowanie nosiło znamiona notorycznego łamania przepisów, a ponadto zostało zakwalifikowane jako realne zagrożenie dla bezpieczeństwa i porządku publicznego. Na podstawie zebranych informacji oraz wcześniejszych interwencji, komendant miejski policji w Poznaniu zdecydował się wystąpić do Straży Granicznej z wnioskiem o zobowiązanie cudzoziemca do opuszczenia terytorium Polski. Wniosek został niezwłocznie rozpatrzony. Funkcjonariusze Straży Granicznej podjęli decyzję o deportacji obywatela Ukrainy. Co istotne, nałożono na niego również 5-letni zakaz ponownego wjazdu nie tylko na teren Polski, ale i do całej strefy Schengen.
Mężczyzna został przekazany pod nadzór funkcjonariuszy Straży Granicznej, którzy zadbają o jego eskortę aż do momentu opuszczenia przez niego granic naszego kraju. W przypadku tego konkretnego cudzoziemca nie dało się już mówić o żadnym nieporozumieniu czy jednorazowym wybryku. 8 interwencji w ciągu niespełna 9 miesięcy, brak dokumentów, brak szacunku do polskiego prawa, notoryczne kradzieże i lekceważenie funkcjonariuszy to wystarczające podstawy do wydalenia i nałożenia wieloletniego zakazu powrotu. Tego typu działania pokazują jednoznacznie, że Polska nie będzie tolerować takich przypadków i konsekwentnie będzie dbać o porządek oraz bezpieczeństwo swoich obywateli.